Prowadzisz firmę bez pracowników i nie masz z kim przegadać swoich pomysłów? Podam Ci trzy sposoby na samotność przedsiębiorcy, które nic nie kosztują, a pomagają wyjść z własnej głowy i szybko przejść do działania. Cześć, tu Marek Jankowski, uczę solo przedsiębiorców, ekspertów, specjalistów, jak przyciągać klientów zamiast za nimi gonić. A to jest Mała Wielka Firma, odcinek numer czterysta osiemdziesiąt trzy, w którym podam Ci trzy sposoby na samotność przedsiębiorcy, które sprawdziłem na sobie. Bezpośrednim impulsem do nagrania tego odcinka był mail, który dostałem od Ewy. Ewa napisała tak. Ciekawa jestem, czy masz jakieś rozwiązanie na brak takiego myślowego ping-ponga, który odbywa się, kiedy masz zespół. Całe lata miałam w firmie kreatywne osoby, przynajmniej jedną, dwie, z którymi odbijałam myśli i często konfrontowałam pomysły, wizje, strategie. Teraz ich nie mam i czuję, że to powoduje brak zdecydowania, brak pewności i brak szybkiego działania. Gubię się zwyczajnie w swojej głowie. Czy masz na to jakieś rozwiązanie? Zacząłem się nad tym zastanawiać, czy mam podobne doświadczenia i uzmysłowiłem sobie, że tak, nawet nie jedno, ale takim najsilniejszym momentem, kiedy czułem tę samotność przedsiębiorcy, był moment, kiedy zakładałem własną firmę i z dnia na dzień przeszedłem z pracy w radiowym newsroomie, gdzie było kilkanaście osób, gdzie bez przerwy coś się działo, gdzie tempo pracy było bardzo duże, do pustego pokoiku wynajętego w centrum Wrocławia, gdzie było moje pierwsze biuro i gdzie siedziałem zupełnie sam. Wtedy nie miałem żadnego sposobu na samotność przedsiębiorcy, choć pewnie by mi się przydał. Dzisiaj tych sposobów mam kilka i chcę się nimi z Tobą podzielić. Ale najpierw, żebyśmy byli na tej samej stronie, czym w ogóle jest ta samotność przedsiębiorcy? To jest taki stan, kiedy prowadząc własną firmę, czujesz się pozostawiony sam sobie. Czyli masz wyzwania, masz decyzje do podjęcia, być może takie, które podejmujesz po raz pierwszy w życiu i nie masz z kim przedyskutować tych tematów. Ten stan przytrafia się nie tylko solo przedsiębiorcom, również właściciele większych biznesów, którzy mają zbudowane zespoły, też czasami odczuwają samotność przedsiębiorcy, która wynika z tego, że nie czują wsparcia od tego zespołu, nie czują, że pracownicy dobrze rozumieją, o co im chodzi. A z tego wniosek, że aby pokonać samotność przedsiębiorcy, nie wystarczy mieć wokół siebie ludzi. Chodzi o to, żeby byli to ludzie, którzy będą cię w stanie wysłuchać i zrozumieć. Co od razu podpowiada nam pewne dość oczywiste rozwiązania. Na przykład znajdź sobie przyjaciela, który też jest przedsiębiorcą. Idź do psychoterapeuty, on cię wysłucha i zrozumie. Zgłoś się do mentora albo coacha, żeby ci pomógł. Ale z tymi rozwiązaniami jest problem, dlatego że nie jest tak łatwo <laughs> znaleźć sobie przyjaciela, zwłaszcza w dorosłym życiu. Przyjaciele nie leżą na ulicy, tylko no, trzeba mieć odpowiednie warunki, żeby trafić na nową osobę i żeby gdzieś tam między nami zaiskrzyło. Jeżeli chodzi o specjalistów, którzy zawodowo pomagają w takich sytuacjach, no to problemem są często koszty, bo nie każdy ma budżet na takie wsparcie. Jeżeli masz taki budżet, to na pewno warto spróbować, jeżeli czujesz taką potrzebę.
To może cię bardzo rozwinąć i, i, i ciebie, i twój biznes, ale wiem, że nie każdy może sobie na to pozwolić. Więc zacząłem się zastanawiać, czy są jakieś inne sposoby. I szukając w głowie tych innych sposobów, doszedłem do wniosku, że kiedy popatrzymy szerzej, to samotność przedsiębiorcy nie jest jedyną wyjątkową sytuacją w życiu, kiedy czegoś nam brakuje i musimy sobie z tym poradzić. No bo weźmy pod uwagę na przykład taką sytuację, że ktoś przestaje jeść mięso. Nie dlatego, że mu nie smakuje, tylko dlatego, że chce um, na przykład chronić środowisko z jakichś przyczyn światopoglądowych czy z powodów zdrowotnych i brakuje mu tego mięsa. Co wtedy robi? Ano, szuka zamienników, czyli czegoś, co smakuje podobnie jak mięso, co wygląda podobnie jak mięso, co ma podobne składniki odżywcze. Co ciekawe, te kryteria nie muszą być spełnione jednocześnie. No bo weźmy na przykład takie orzechy. Orzechy nie wyglądają ani nie smakują jak mięso, ale mają podobne składniki odżywcze i osoby, które przechodzą na dietę wegetariańską, często dbają o to, żeby właśnie orzechy w swojej diecie uwzględniać. Więc poszukajmy zamienników, które pomogą na samotność przedsiębiorcy, pamiętając o tym, że być może nie rozwiążą one problemu w stu procentach, ale mogą pomóc w określonych sytuacjach. Podam Ci trzy takie sposoby, dzięki którym poszerzysz trochę swoją perspektywę, spojrzysz na tematy, które Cię zastanawiają, męczą z trochę innego punktu widzenia i dzięki temu zaczniesz działać. Pierwszym sposobem jest porozmawianie ze sztuczną inteligencją. I zanim zaczniesz pukać się w głowę, posłuchaj. Jak korzystamy z czata G P T? Ano tak, że wpisujemy jakiś prompt i dostajemy wynik. I zwykle robimy to po to, żeby stworzyć jakąś treść, przetłumaczyć tekst, uprościć jakieś trudne zagadnienie i tak dalej. Natomiast możesz też z czatem G P T rozmawiać trochę jak z człowiekiem, prowadzić taki w miarę naturalny dialog. Nie ukrywam, że jest to trochę dziwne, zwłaszcza na początku. Możesz się poczuć jak Ania z Zielonego Wzgórza, która w sierocińcu rozmawiała z wymyślonymi przyjaciółkami. Chat G P T to nie jest człowiek, on ci może podać definicję empatii, ale no, nie ma tej empatii. Natomiast ma swoje zalety. Słucha cierpliwie, zawsze ma dla ciebie czas, potrafi pokazać rzeczywiście trochę inną perspektywę niż ta, którą ty masz w głowie. I przekonałem się, rozmawiając z czatem G P T właśnie w taki sposób, że nawet jeżeli nie dostanę od niego gotowego, dobrego rozwiązania, bo zwykle te rozwiązania, które on podaje, mnie osobiście nie odpowiadają, ale sama rozmowa i to, że widzę ten temat pokazany z trochę innej perspektywy, to otwiera mi gdzieś głowę i pomaga mi wpaść na inny, lepszy pomysł. Jak to zrobić? Jak rozmawiać z czatem G P T o problemach biznesowych? Powiem Ci, w jaki sposób ja to robię. Po pierwsze, skorzystaj z aplikacji ChatGPT na telefonie. Tam możesz sobie włączyć mikrofon, możesz mówić do tego czata G P T tak, jakbyś nagrywał wiadomość na jakąś głosową dla, dla przyjaciela i mów nie jak do A I, nie myśl o tym, że oto tworzysz prompt, tylko mów jak do człowieka. Właśnie dlatego sugeruję skorzystanie z telefonu, że to od razu trochę zmienia nasze podejście, kiedy nie wpisujemy tej komendy, tak jak być może już się przyzwyczailiśmy, tylko mówimy takim naturalnym językiem, więc mów jak do człowieka, którego pytasz o radę. Opowiedz o realnym problemie, nad którym się zastanawiasz, bo możesz oczywiście zrobić to na próbę i wymyślić sobie jakiś problem, ale wtedy gwarantuję ci, że wyniki nie będą tak dobre, bo będziesz trochę inaczej opowiadać o tym problemie. Twoje zaangażowanie emocjonalne w rozwiązanie tego wymyślonego problemu też nie będzie takie jak wtedy, kiedy to jest prawdziwa sytuacja. Więc wypróbuj to na prawdziwej sytuacji i poproś, żeby ChatGPT pomógł ci podjąć decyzję. A kiedy poda ci jakieś odpowiedzi, to gdy jakiś wątek cię zainteresuje, poproś, żeby ten wątek rozszerzył, dlatego że często właśnie te rozszerzenia powodują, że gdzieś otwiera nam się głowa i zaczynamy wpadać na ciekawe pomysły. Jedno zastrzeżenie, oczywiście nie podawaj żadnych wrażliwych informacji, danych klientów i tak dalej, no bo nie wiadomo, jak te informacje później gdzieś tam maszyna będzie przetwarzać. Jeżeli język angielski nie jest dla ciebie barierą, to jako alternatywę dla czata G P T mogę też polecić takie narzędzie, które nazywa się Pi, pod adresem pi kropka A I, <laughs> czyli Pi A I. Pi to jest, no tak się przynajmniej reklamuje, pierwsza mm, sztuczna inteligencja obdarzona inteligencją emocjonalną. Więc no, jest w tym może trochę przesady. ChatGPT też ostatnio gdzieś próbuje wchodzić w te rejony i rozpoznawać emocje. Natomiast jeżeli po angielsku możesz pisać, bo akurat Pi, z tego, co ostatnio się nim bawiłem, to nie dało się z nim komunikować jeszcze głosowo, ale jeżeli piszesz po angielsku i, i chcesz spróbować, to, to warto, to jest darmowe narzędzie, można się nim pobawić. Więc pierwszy sposób to była rozmowa ze sztuczną inteligencją. Drugi sposób, o którym chcę Ci powiedzieć i bardzo polecić, to jest dołączenie do grupy Mastermind. I ja wymieniam ten sposób jako drugi, ale być może Tobie wpadł do głowy jako pierwsze rozwiązanie na samotność przedsiębiorcy i bardzo słusznie, dlatego że grupa Mastermind właśnie temu służy. To jest taka kilkuosobowa grupa, zwykle cztero-pięcioosobowa, która spotyka się regularnie po to, żeby się nawzajem wspierać, dzielić doświadczeniami i pomagać sobie wpadać na lepsze pomysły. Małe zastrzeżenie. W tym słowie mastermind pierwsza część to jest master i to czasami bywa mylące. Może ci się wydawać, że mastermind to jest takie spotkanie na szczycie, spotkanie elity swojej branży i tak dalej.
To jest kompletna nieprawda. To, to nie jest tak, że mastermind jest tylko dla debeściaków w swoich dziedzinach. Mastermind działa najlepiej wtedy, kiedy wszystkie osoby zaangażowane w grupę są na podobnym etapie rozwoju biznesowego, no bo mówimy tutaj o mastermindzie biznesowym, więc nieważne, czy zaczynacie, czy jesteście średnio, czy bardzo zaawansowani, ważne, żeby wszystkie osoby właśnie były mniej więcej na tym samym etapie. Ważne też, żeby wszystkie te osoby chciały się rozwijać w podobnym obszarze i miały wspólne wartości, no bo wtedy po prostu łatwiej nam się będzie dogadać i będziemy nawzajem zainteresowani tym, co mówimy. Więc jeżeli w takim mastermindzie spotkają się cztery osoby, które dopiero zakładają firmę i chcą się nawzajem wspierać w zdobyciu pierwszych klientów, to to jest świetny zalążek masterminda. Jak, jak to wyjdzie, to, to oczywiście zależy od konkretnych osób i, i jak ta, będziecie te spotkania prowadzić, ale to, to jest świetny mastermind, przynajmniej w założeniu. Trudność polega na tym, że taka grupa sama się nie stworzy. Trzeba znaleźć ludzi, z którymi będziemy mogli się spotykać, ale ten wysiłek bardzo się opłaca. Dlatego, że z bycia w grupie mastermind wynika kilka korzyści, których sam doświadczyłem, bo sam też w takich grupach byłem. Pierwsza korzyść, no to są oczywiście te różne perspektywy. To, że wychodzisz ze swojej głowy i inni ludzie pomagają ci spojrzeć na problem, z którym się mierzysz, trochę inaczej i dzięki temu łatwiej go rozwiązać. Ale mastermind to jest też wsparcie emocjonalne. To jest przewaga masterminda nad czatem G P T. Tam masz do czynienia, czy właściwie tu, w grupie Mastermind, masz do czynienia z prawdziwymi ludźmi, którym zależy też na tym, żeby tobie się wiodło i to jest no, zupełnie inny poziom porozumienia <laughs> niż, niż z maszyną. Mastermind daje też motywację do działania, dlatego że jeżeli spotykacie się w takiej grupie, mówicie o tym, jakie macie plany, no i za tydzień spotykacie się i opowiadacie sobie, jak poszła realizacja tych planów, no to trochę głupio niczego nie zrobić z tych rzeczy, do których się zobowiązujesz, więc motywacja jest też większa i taką nieoczywistą zupełnie korzyścią z bycia w grupie Mastermind są polecenia i rekomendacje. Raz, że możecie polecać siebie nawzajem klientom, ale też możecie wewnątrz grupy polecać sobie na przykład podwykonawców i to też bardzo, bardzo pomaga w prowadzeniu firmy. Mógłbym opowiadać o mastermindzie jeszcze bardzo długo, bo to jest świetny temat i, i bardzo obszerny, natomiast wolę odesłać Cię na blog i do podcastu Mastermind w praktyce. Autorką tego bloga i podcastu jest Ania Dyl, która i, i w podcaście, i w blogu porusza różne tematy takie bardzo praktyczne związane z grupami Mastermind, pomaga takie grupy tworzyć, więc zapraszam na jej stronę annadyl kropka p l, a polecam ją z tym większą przyjemnością, że Ania jest absolwentką mojego kursu PodcastPro i ten jej podcast też jest jednym z tych, które powstały po kursie, więc polecam z naprawdę przekonaniem i dużą przyjemnością.
Czas na trzeci sposób na samotność przedsiębiorcy, a tym sposobem jest lepsze poznanie swoich klientów. Kiedyś, dziewięć lat temu, był taki post, który krążył po internecie, taki screen z Facebooka, gdzie ktoś pytał o metodach pozyskiwania kapitału dla startupu. No i tam ktoś odpowiedział, że najlepszą metodą, <laughs> żeby startup miał pieniądze, są po prostu klienci, którzy kupią to, co ten startup robi. I można się nabijać, że twórcy startupu nie wpadło do głowy zarabianie na klientach, ale czasem wszyscy gdzieś łapiemy się w tę pułapkę. Rozpisujemy wizję, tworzymy strategię, szukamy pomysłów, dopieszczamy detale tych naszych pomysłów, analizujemy wszystkie za i przeciw i nie pytamy o zdanie klientów, mimo że tak naprawdę wszystkie te analizy służą temu, żeby to im było dobrze. Ale gdzieś no, zamykamy się w swojej głowie. Dlaczego? Powodów jest kilka. Takie trzy, trzy najczęstsze, które widzę, to po pierwsze brak czasu albo brak zasobów, czyli uważamy, że jeżeli zaczniemy pytać, no to, to wydłuży cały proces tworzenia na przykład nowego produktu, a kto ma na to czas? No i to jest prawda, że, że pytanie klientów o zdanie wydłuża proces na przykład tworzenia produktu, ale z drugiej strony, jeżeli podejmiemy, podejmiemy złą decyzję i stworzymy coś, czego klienci nie potrzebują, no to zmarnujemy tego czasu i zasobów dużo więcej. Drugi powód, dla którego nie pytamy klientów o zdanie, to jest obawa przed krytyką. Nasze wrażliwe, kruche ego broni się przed tym, żeby ktoś przypadkiem nie powiedział, że nasz pomysł ma jakieś niedociągnięcia. No ale znów, czy nie lepiej zderzyć się z tą krytyką wcześniej, kiedy też mamy świadomość, że to jest dopiero zalążek, że to jest pomysł, który będzie ewoluował i możemy dzięki klientom go udoskonalić. Trzeci powód to jest wiara we własny geniusz. Takie przekonanie, że jak siądę i się zastanowię, stworzę coś pięknego, no to zachwycę świat i ludzie natychmiast będą chcieli to kupić. Ale jeżeli masz takie myśli, to przypomnij sobie ostatnią sytuację, kiedy było tak, że widzisz jakiś nowy produkt i natychmiast wyciągasz kartę i go kupujesz. Pomijam sytuację, gdzie widzisz nowy smak hot doga na Orlenie. Mówię tutaj o trochę takich większych, poważniejszych zakupach. No to się raczej nie zdarza. Dlatego, że najlepiej sprzedają się te produkty, które po prostu powstają pod wpływem rozmów z klientami i, i wynikają z potrzeb tych klientów. Co się dzieje, kiedy nie rozmawiamy z klientami? Bo to jest ciekawe. Czasami bywa tak, że zakochujemy się we własnym pomyśle, no a jak wiadomo, stan zakochania odcina nam zdrowy rozsądek i nabieramy się na to, że jak się tak przyłożę i zrobię taki piękny produkt, który będzie zachwycał wszystkich, no to ludzie to kupią. Wydaje się to logiczne, wydaje się to sprawiedliwe, w końcu się napracowałem, ale klient ma gdzieś, że się napracowałem, ten mój wysiłek nie ma dla klienta znaczenia, nie ma dla niego żadnej wartości. Wartość ma to, że zaspokoję potrzebę klienta szybciej, taniej, skuteczniej niż ktoś inny na rynku. No dobra, ale poszedłem w stronę badania rynku i potrzeb klientów, a co to ma wspólnego z samotnością przedsiębiorcy? Już ci mówię.
Samotność przedsiębiorcy, jak ustaliliśmy na początku, bierze się z poczucia niezrozumienia przez innych ludzi. Im częściej rozmawiam z klientami, tym lepiej ja ich rozumiem, ale też tym lepiej oni rozumieją mnie. I ja o tym wiem, dlatego że ponieważ mam z nimi kontakt, to dostaję takie informacje zwrotne, że oni mnie rozumieją. Im lepiej znam moich klientów, tym rzadziej mam wrażenie, że jestem sam, że ja jestem po jednej stronie, a cała reszta świata gdzieś po drugiej i nie mamy ze sobą kontaktu. Stajemy się członkami jednego zespołu, bo ja wiem, że moim na przykład odbiorcom, klientom zależy na przyciąganiu klientów, więc daję im narzędzia, które im w tym pomagają. Pytam, czego potrzebują i kombinuję, co zrobić, żeby im pomóc, jakie narzędzia mogą im pomóc. No i takie narzędzia tworzę, to są na przykład takie warsztaty, czy to o planowaniu treści, czy o zbieraniu opinii klientów, czy o tworzeniu ofert. Teraz pracuję nad kolejnym takim warsztatem o tym, jak zrobić ankietę dla klientów, żeby zbadać ich prawdziwe potrzeby i dowiedzieć się, za co chętnie ci zapłacą. Jeżeli dostajesz mój newsletter, to będziesz mieć szansę kupić ten nowy warsztat w przedsprzedaży w niższej cenie. Jeżeli nie dostajesz mojego newslettera, no to zapisz się szybko na stronie soloprzedsiębiorca kropka p l i też masz szansę jeszcze się na tę zniżkę załapać, jeżeli się pośpieszysz. Trzy sposoby, podsumowując, które pomagają pokonać samotność przedsiębiorcy, zmienić swoją perspektywę i przejść do działania, to rozmawianie ze sztuczną inteligencją, dołączenie do grupy Mastermind i lepsze poznanie swoich klientów. Jeżeli czujesz, że taka wiedza może Ci się przydać, jeżeli to są tematy, które, które Cię interesują, to zdecydowanie polecam też mój newsletter soloprzedsiębiorca kropka p l, dlatego że tam takie tematy poruszam regularnie, co tydzień, w każdy poniedziałek rano wysyłam cztery praktyczne, przydatne wskazówki i polecam jedno narzędzie lub książkę, które mogą Ci się przydać, jeżeli prowadzisz i rozwijasz jednoosobowy biznes i chcesz przyciągać klientów zamiast za nimi gonić. Na dziś to wszystko. Dzięki wielkie i do usłyszenia.